Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Klubu Romantyki. Tym razem kontynuujemy Wysoki Przybój po długiej przerwie. Także powracam do tej książki. Potem jeszcze się pojawi Serce Trespi. No i później zobaczymy, co dalej będzie. W takim razie mm, już zacznijmy. Wysoki przybój. Odcinek piąty, sezon pierwszy. Nawet zła sytuacja może przynieść korzyści. Wysoki przybój, rozdział piąty. Poszukiwania źródła. Tiffany z trudem otworzyła oczy. Myśli powoli pełzały wewnątrz czaszki. Mięśnie zdrętwiały, a w ustach było nieznośnie sucho. Niedobrze mi. Ostrożnie popatrzyła w bok. Nawet ten minimalny wysiłek spowodował eksplozję bólu głowy. W polu widzenia okazało się kilka monitorów, kroplówka i nadzwyczaj charakterystyczna zasłona. No tak, ja przecież jestem w szpitalu, ale dlaczego w szpitalu? Drzwi otworzyły się i ktoś wszedł. W polu widzenia dziewczyny pojawiła się czyjaś niewyraźna i rozmyta postać. O, zbudziła się pani. Jestem pani lekarzem. Nazywam się doktor Teresa Torres. Gdzie ja jestem? To szpital Jackson Memorial. A ze mną nie było nikogo? Młody człowiek, który panią przywiózł, prosił, żeby zapisać go jako osobę do kontaktów. Damy mu znać, że się pani ocknęła. Jak się pani czuje? Co odpowiedzieć? Bywało gorzej, co się ze mną dzieje?
Bywało i gorzej. Miło widzieć, że nie upada pani na duchu. Można trochę wody? Oczywiście, proszę. Lekarka podała dziewczynie kubek. Tiffany ostrożnie wzięła go w dłonie. Ręce jej drżały. No, co się ze mną dzieje? Lekarka uśmiechnęła się kojąco. Widzę, że szybko przychodzi pani do siebie. Mam do pani kilka pytań. Dostaliśmy odwagę. Doktor obeszła łóżko i zaczęła zapisywać dane z czujników. Zacznijmy od tego, że opisze mi pani swoje odczucia. Boli mnie głowa i brzuch, ręce i nogi się trzęsą, w ustach jest sucho i mdli. Poproszę pani rękę. Dziękuję. Pobiorę krew do analiz. Proszę powiedzieć, czy w ciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin przyjmowała pani jakieś preparaty? Nie. Antybiotyki, anaboliki, antydepresanty? Nie. I tu jest takie już trochę niebezpieczne słowo. <clears throat> Niebezpieczne substancje? Za kogo mnie pani uważa? Proszę o wybaczenie, jeśli panią dotknęłam. Jestem zobowiązana zadać pani te pytania. Postawię pani kroplówkę ze środkiem wzmacniającym. Jeśli nie poczuje się pani gorzej, zostaje pani przeniesiona do sali dla pacjentów, gdzie będzie pani przebywać aż do wypisania ze szpitala. Tiffany poczuła, że ogarnia ją senność. Może chce pani do kogoś zadzwonić? Dobry pomysł. Zadzwonić do Shelly, zadzwonić do Michaela lub nie dzwonić do nikogo.
Tutaj, mimo iż mm, nie chcę zdobywać e, punktów reputacji, bo nie jest to dla mnie ważne, jeżeli chodzi o to zakończenie z Kaylą, bo wtedy, jeżeli będę mieć wysoką reputację, to zakończenie nie będzie niestety dobre. Także muszę mieć niską i wolę zadzwonić do Shelly. Będę potrzebowała trochę rzeczy i trzeba uspokoić Shelly. Pewnie się o mnie martwi. Chciałabym zadzwonić do przyjaciółki. Lekarka podała dziewczynie telefon. Uśmiechnęła się kojąco i wyszła. Dziewczyna westchnęła głęboko i włączyła telefon. Na ekranie wyświetliło się mnóstwo informacji o nieodebranych połączeniach. Shelly? Gdzie się podziałaś? Och, nie krzycz tak. Jestem w szpitalu. Możesz przyjechać? Co się stało? Opowiem, jak przyjedziesz. Weź ze sobą moje przybory higieniczne. Mam wrażenie, że umrę, jeśli nie umyję zębów. Dziewczyna podała nazwę szpitala i zakończyła rozmowę. Chyba czeka nas nieprzyjemna rozmowa. Doktor zabrała telefon, sprawdziła kroplówkę i wyszła. Dziewczyna zapadła w sen. Kilka godzin później znów ktoś wszedł do sali. Tiffany obudziła się na dźwięk znajomych kroków. Wiesz, chciałam na ciebie nakrzyczeć, ale wyglądasz tak marnie, że się rozmyśliłam. Strasznie się martwiłam. Przepraszam, że nie zadzwoniłam wcześniej. Dopiero niedawno zaczęłam przychodzić do siebie.
No to co się stało? Jak się tu znalazłaś? Sama nie do końca rozumiem. Byłam na spotkaniu z Jake'iem, a potem kiepsko się poczułam. Jake'iem? Kto to jest Jake? O kurde, ja jej o nim nie opowiadałam. Chyba nie wolno więcej kręcić. To, co ci teraz opowiem, dotyczy mojej pracy, więc bądź ostrożna z tą informacją. Obiecujesz? A ja kiedyś rozpowiadałam twoje tajemnice? Więc słuchaj. I Tiffany opowiedziała wszystko. Shelly przez jakiś czas milczała. Więc to była randka? Dlaczego to pierwsza kwestia, która cię niepokoi? No po prostu, jeśli on nie jest zajęty przez ciebie, to ja go zabiorę. To taki przystojniak. To go zabierz jak chcesz, bo my się staramy o romansik z Kaylą. Dziewczyna poczuła, jak wzbiera w niej fala rozdrażnienia. Co? Stop. A dlaczego ja w ogóle jestem zła? Z powodu Shelly? Z powodu Jake'a? Z powodu parszywego samopoczucia? Ciężko stwierdzić tak naprawdę. Szkoda, że Shelly nie jest opcją romansu, bo na pewno bym chciała z nią zrobić. Ale no szkoda, niestety ona jest casual. I szkoda mega, bo mogli trochę więcej tych ścieżek narobić. Ale no cóż, są tylko trzy. Z powodu parszywego samopoczucia. Shelly niezbyt dobrze się czuje. Podaj mi proszę wody. Tak wyglądasz nie bardzo. Trzymaj. Czuję się też nie bardzo. Strasznie mnie mdli.
Strasznie mi ciebie szkoda. Wiesz, ja chyba pójdę. Nie będę ci przeszkadzać w leczeniu. A przy okazji przyniosłam ci niezbędne minimum. Tam jest szczoteczka do zębów, pasta i tak dalej. Dzięki, Shelly. Uratowałaś mnie. Nie ma za co. Postaraj się więcej nie wpadać w takie tarapaty, bo będę miała atak serca. Postaram się. Tiffany ziewnęła szeroko. Ta senność mnie wykańcza. Nawet nie zauważyła, jak znów zapadła w drzemkę. Gdy się obudziła, słońce już dawno chyliło się ku zachodowi. Rozbudziły ją głosy za drzwiami. Przeszkadzają. Podsłuchać lub spać dalej. Poczekajcie, kochani, bo nie wiem, czy to poprawia, ym, czy to dodaje punkt, ym, punkt reputacji, czy może to jest jakaś ważna informacja do sprawy. Ja zaraz zobaczę, więc chwileczkę. Więc tak, moi drodzy, okazało się, że punkt reputacji dostajemy wtedy, kiedy, kiedy zadzwonimy po Michaela. A ja tego nie zrobiłam, także mi to nic nie da tak naprawdę. Aczkolwiek czy warto? Nie wiem. Nie wiem, co mam robić w tej sytuacji. Mm. To jest tylko osiem diamentów. To nie jest więcej. Aczkolwiek nie wiem, czy jeszcze w odcinku będą y, jakieś wybory za diamenty. Jeśli tak, to nie będę wydawać na to, bo mi to szkoda. Znaczy, mam dużo diamentów, ale mi szkoda po prostu tego wyboru, bo ja i tak nie dostanę tej reputacji. Dobrze, moi drodzy, więc tak. Będzie, będą jeszcze potrzebne, mm, będą jeszcze diament, diamentowy będzie wybór jeden w sprawie z lodziarzem, tak zwanym, więc no, a kosztuje dwadzieścia osiem diamentów, ale no Niezależnie od tego, czy wybierzemy ścieżkę A czy B, w tym wyborze to już nie wiem, zależy, czy będę miała tak naprawdę odblokowany. Nie pamiętam, czy miałam ostatnio, bo grałam raz właśnie w Wysoki Przybój. Mm, I czy odblokowywałam? Nie wiem. Albo używałam moda i zakratkowało mi, albo odblokowywałam. Nie pamiętam już. W sumie, dobra, to nie jest mało. To podsłuchajmy. Cóż, przynajmniej będę mieć za darmo. Głos wydaje się znajomy. Michael? Tiffany ostrożnie przesunęła się na skraj łóżka i cała zamieniła się w słuch. To nie wasza jurysdykcja. Nie wy, federalni, będziecie decydować, co jest w naszej jurysdykcji, a co nie. Nie zamierzam przekazywać sprawy takim jak wy. Takim jak my? Minął już miesiąc i dotąd nie ma żadnych rezultatów. Dlatego, że ktoś w policji ukrywa wszystkie ślady? Co ty chcesz zasugerować? Klasyka. Czyżby trzeba będzie męczyć się ze skorumpowanym gliniarzem? O, ja w żadnym razie niczego nie sugeruję, ale bardzo mnie interesuje, dlaczego tak reagujecie. Panowie, przeszkadzacie pacjentom i personelowi. Przenieście proszę swoją dyskusję w inne miejsce. Dziewczyna usłyszała niezadowolone mamrotanie i ciężkie, oddalające się kroki. Potem otworzyły się drzwi do sali. Agentko? Jak się pan dowiedział, że tu jestem? Niestety nie pierwszy raz muszę szukać agenta w szpitalu. Przepraszam was, mój pies przyszedł. Chodź, chodź. No, siedź, siedź. Michael podszedł bliżej i obrzucił dziewczynę krytycznym spojrzeniem.
Droga wysokiej reputacji. Nadal mam drogę wysokiej reputacji. O matko boska. Ale to nic, no. Teraz już nie będę zbierała, bo mi to nie jest potrzebne. Tyle na nas wszystkiego spadło. I jak tam trzyma się pani? Myślę, że tak. Proszę wybaczyć, ale na razie nie jestem chyba w stanie pracować. To nic. Na razie ja zajmuję się sprawą i dzięki pani udało mi się coś niecoś ustalić. Wygląda na to, że znaleźliśmy drogę dystrybucji preparatu. Cieszy mnie to, ale w czym tu moja zasługa, jak go rozprowadzają? Hmm, tutaj jest obojętna odpowiedź, także cieszy mnie to, jak go rozprowadzają. Poprzez ciężarówkę z lodami. Boję się sobie wyobrażać, jak pan się o tym dowiedział. Ej, uspokój się, ty. Tutaj robisz show na odcinku. Uff. Mówię przecież, dzięki pani, a dokładniej dzięki zbiegowi okoliczności. Tak się składa, że przyczyną, po której się tu pani znalazła, jest syndrom sero- serotoninowy, wywołany najprawdopodobniej ogromną dozą nieznanej substancji. Tiffany poczuła coś podobnego do rozpaczy. I co teraz? Proszę, teraz proszę odpocząć i wyzdrowieć. Niestety nijak nie da się przewidzieć, jak ta intoksykacja odbije się w przyszłości. Tego dnia był jeszcze jeden przypadek koło wieżyczki Caleba. Miał mniej szczęścia niż pani. Widocznie preparat wszedł w reakcję z czymś, co chłopak cały czas przyjmował. Wydaje mi się, że on już nie wyjdzie ze śpiączki. Tiffany poczuła, jak po jej plecach przebiegł dreszcz. Ja przecież naprawdę mogłam umrzeć.
Laboratorium ustaliło już, co to za preparat? Nie, potrzebna jest oryginalna próbka. Na razie rezultaty badań do niczego nie doprowadziły. Michael uważnie wypatrzył, wypatrzył wpa- lub wpatrzył się w twarz dziewczyny. Agentko, chciałbym, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Proszę postarać się w nic nie wplątać choćby kilka dni po wyjściu ze szpitala. Na razie ja się zajmę tą sprawą. Obiecuję. Przynajmniej aż nie poczuję się lepiej. W takim stanie do niczego się nie nadaje. Dobrze, moi drodzy, teraz będzie strój. <clears throat> Po kolejnych dwóch dniach kroplówek, tabletek i nieznośnej nudy wreszcie ją wypisano. Doktor Tors zabroniła mi jeść gałkę muszkatołową. Plus dieta. Nienawidzę diet. A Shelley skończył się urlop. Dziewczyna próbowała zająć się książką, ale po tym, jak spojrzała śmierci w oczy, wszystkie zmartwienia bohaterów wydawały się po prostu papierowe. Absolutnie nie ma się czym zająć. Jej palcem, jej palce nerw-, nerwowo bębniły w podłokietnik la-, kanapy. Wskazówka zegara jakby zastygła w miejscu. Bezczynność mnie wykańcza. Zadzwonił telefon. Jake? Czyżby coś się stało? Obiecałaś, że to nie będzie nic kryminalnego. Co? Co ty w ogóle o czym? Wiesz, co się dopiero stało? Dwie godziny maglowała mnie policja, a parę dni temu jakiś mętny typ w garniturze. On ma na myśli Michaela?
W co ty mnie wciągnęłaś? To nie jest rozmowa na telefon. Jake, Jake odchrząknął nerwowo. Będę w sztabie jeszcze dwie godziny. Potem mam sprawy do załatwienia. Przyjdę. Zakończył połączenie, nie żegnając się. Uff, wygląda na to, że Jake działa dziś w trybie dupka. Dziewczyna spojrzała na swoje odbicie. Nie, tak się nie da. Trzeba się odświeżyć. Tiffany podeszła do lustra i zaczęła męczyć się z fryzurą. Wybierz fryzurę warkocz, rybi ogon, potem niedbała fryzura z warkoczykiem i długie włosy wijące się warkocze. Chociaż moja postać jest bardziej, bardziej ma ciemne włosy, aczkolwiek, aczkolwiek ja te wybierałam. Te też są w sumie spoko. Niech będzie długie włosy wijące się warkocze. Jeszcze strój? Czy nie, czy strój nie? Nie strój nie? Chyba nie. Dobrze. Tiffany weszła do chłodnego pomieszczenia. Znajomy zapach basenu spowodował przypływ nostalgii. Nie było mnie tu zaledwie cztery dni, ale z jakiegoś powodu wydaje się, że minęły dwa lata. Dwa lata? Chyba lata, no ale dobrze. Dziewczyna sprawdziła basen, salę odpraw, magazynek i szatnię. Jake'a nigdzie nie było. Czyżby był w swoim gabinecie? Ostrożnie zapukała w drzwi. Te uchyliły się. Wejdź.